Za tę wojnę, co była, to powinni, jak już nagrane mam w wielu nagraniach, Niemcy wysłać młodych Niemców do posługi osobom starszym w Polsce i nie tylko jako opiekunowie, robiący zakupy, robiące posiłki obiadowe, mający czas dla siebie, nie jak niewolnicy, jak mieli gorzej Polacy w obozach. To jeszcze z welziółkiem i też jeszcze psychologów, rehabilitantów. Uczyni z Polski obóz sportowy, rekreacyjny w czasy pod gruszą dla każdego obywatela Polaka w Polsce. Szczególnie zaczynając od osób najstarszych. Bo młodzi sobie jeszcze poradzą, wiadomo, że se zarobią, że mają po starszych, najstarszymi, starszymi, starymi. Pośredni sobie poradzą już. Byle odciążyć starszych, co też pośrednich i młodszych, najmłodszych odciąży od tego, że księdzowie nie mają żon, że nie mają dzieci, że była wojna, była komunizm, że teraz gry, konsola, bajki, animacja, że toksyna, spalina, ogrodzenia, mniej zwierzyna, mniej zapachu dobrego wonienia, globalne ocieplenie, wojna w stronę Rosja, stres, nerwica, wódka, rytuał, kac i przeciążenie niepotrzebne, które jest zupełnie niepotrzebne. Wystarczy regeneracja i sportowe podejście rekreacyjne do życia. A Niemcy i Rosja, proszę, w wyniku sądu ostatecznego, konkretnego, sądu konkretnego, o zadbanie o najstarszych, starych, a pośredni już sobie poradzą. Wtedy będzie lżej i że fair. Jak to ta muzyka, jak przyjaciele, przyjacielskość. I w tę niedzielę Hitler przemówi, nagranie będzie. Pan zacny generał marszałek Piłsudski również przemówi. Przez Tatuba Away, co to będę miał, trzymał przy głowa, żeby było słychać i nagranie będzie też wysłane do Well Vatican. Nagranie będzie dłuższe, po mszy porannej. Pójdę na 7 rano, to będzie tak jeszcze nie tak zbyt parno i niezbyt ciepło. Będzie idealno.